Siemanko, siemanko, długo nie nagrywałem. No, troszeczkę pracy mam więcej i nie mam tak za bardzo czasu. No, ale będę chciał to nadgonić troszeczkę. No, na razie, no, z czasem, no, nie za ciekawie mam. Przyjechałem tutaj, jestem gdzieś około sto kilometrów od domu. Tam jest ładny kościółek, o, proszę zobaczyć. No, co mnie słychać? No, mnie słychać wszystko w porządku. Aby do przodu. E, auto, no, naprawiam, wolne chwile, jest to i te chwile naprawdę mam bardzo mało. A wiecie, wszystko poszło w górę. I trzeba jakoś funkcjonować, żyć, tak? Nie tylko YouTube, a YouTube nie daje tyle zarobić, co by się chciało. Zresztą nigdy na to nie liczyłem. Co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? Hmm, zdrówka jako tako dopisuję. Czy filmy się będą pojawiały? Tak, oczywiście będą się pojawiały te daily vlogi z Irlandii, jak najbardziej, bo życie w Irlandii widzę, że ludzi zaciekawiło, jak najbardziej. Jest to dość interesujące. Parę osób się pytało, żeby więcej wytłumaczyć co do życia, czyli opłat, wynajmu mieszkania, jakie zarobki może liczyć mniej więcej, czy z rodziną przyjdzie, czy sam. To się też pomału różni, tak? Bo to samemu idzie tak pieniążkami dysponować, a z rodziną troszeczkę jest inaczej. Ja jestem tutaj na parkingu. Tutaj sobie. Do domu mam ponad sto kilometrów. Także ja się z wami na razie żegnam, a filmiki będą wpadały, tak? Także trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego. Jak tego napiszcie w komentarzu oczywiście, o czym byście chcieli, żeby wam nagrać. Oczywiście o życiu w Irlandii, tak? Nie wiem, jak e, życie w Irlandii. E, chodzi może też o to, e, czy myślę o powrocie do Polski, czy warto do Ameryki wyjechać, bo troszeczkę też liznąłem tego tematu. Także dobra, nie będę przedłużał. Trzymajcie się i do usłyszenia.